Poseł Marcin Romanowski. Wczoraj dziennikarka z tygodnika Solidarność została zaatakowana po konferencji prasowej w kancelarii premiera Rady Ministrów i stwierdzono, że nie będzie mogła uczestniczyć w tych konferencjach, dlatego że zadała trudne pytania. Jak to skomentować?
No, złośliwi mówią, że nie zadała go po niemiecku, dlatego premier tego nie zrozumiał, ale w tej złośliwości jest bardzo dużo prawdy, ponieważ rzeczywiście obecna koalicja rządząca tak naprawdę reprezentuje interes Berlina, który zawsze dogadywał się z Moskwą, reprezentuje interes Brukseli, która chce centralizować Europę w kontrze do Stanów Zjednoczonych, a Donald Trump jest tym prezydentem, republikańskim prezydentem, który zawsze stawiał na silną współpracę Europy Środkowej i to jest rzeczywiście ta właściwa droga do Polski, a Donald Tusk po prostu jest niemieckim wycieruchem, który realizuje ich interesy, a nie interesy Polski i dlatego boi się pytań prawdziwych dziennikarzy, którzy mają na sercu dobro Polski.
Szanowna Pani Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. To trzeba poprawkę zostać jeden spokojny korpus wobec sytuacji katastrofalnej dotyczącej finansów państwa. Pan premier Tusk dla polskiego radia parę powiedział: Ameryka 2024 roku. To dla mnie wielka satysfakcja, bo to rzeczywiście jest budżet dla ludzi. Walczyliśmy maksymalnie dużo pieniędzy potrzeby integracji. Minister finansów Pan Andrzej Domański zapewnia, że Polska będzie w najbliższych latach prowadziła demokratyzującą fiskalną. Zapanował Tuska, przewodniczący Klubu Parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej, zapewniał cytuję: Budżet na 2024 rok to dowód na naszą determinację w realizacji obietnic wyborczych.
A gdzie dzisiaj są te wszystkie organizacje, które zagraniczne, międzynarodowe, które krzyczały za naszych rządów o wolnych mediach?
Całości o dobrobyt.
Oczywiście to jest wszystko kłamstwa.
Koniec cytatu.
Wolność rozumieją, jeżeli to jest możliwość robienia przez nich swoich deali i realizowania cudzych interesów, a tak samo jak w przypadku, nie wiem, aborcji, która dla nich nie jest zabijaniem dziecka, tylko jest prawem kobiety.
Pan Krzysztof Gawkowski, przewodniczący Klubu Parlamentarnego Lewicy, poinformował z kolei że, cytuję, budżet to wyraz naszej troski o sprawiedliwość społeczną i równość szans dla wszystkich Polaków. Cytatu. Dziś, w listopadzie 2024 roku wiemy, że koalicja rządząca, uchwalając budżet na 2024 rok, okłamała swoje wyborców.
To jest po prostu odwracanie kota ogonem. Pojęcie wolności, które oni mają, to jest wolność do robienia tego, co oni uważają za realizację swoich własnych interesów.
Władza robi to minister Podla, licząc na krótki
Dziękuję pięknie.